Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus przemówił tymi słowami. Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze, obłudnicy, bo podobni jesteście do grobów pobielanych, które z zewnątrz wyglądają pięknie, lecz wewnątrz pełne są kości trupich i wszelkiego plugastwa. Tak i wy z zewnątrz wydajecie się ludziom sprawiedliwi, lecz wewnątrz pełni jesteście obłudy i nieprawości. Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze, obłudnicy, bo budujecie groby prorokom i zdobicie grobowce sprawiedliwych i mówicie: gdybyśmy żyli za czasów naszych przodków, nie bylibyśmy ich wspólnikami w zabójstwie proroków. Przez to sami przyznajecie, że jesteście potomkami tych, którzy mordowali proroków. Dopełnijcie i wy miary waszych przodków. Oto słowo Pańskie. Usiądźmy. Więc ja chcę powiedzieć, że dotyka mnie dzisiaj to słowo, bo jest wprost do mnie. Biada, uczony w piśmie. Ja jestem uczony w piśmie. No. Kończyłem seminarium, robiłem studia z Biblii, więc jestem uczonym w piśmie w dosłownym tego słowa znaczeniu. I Chrystus dzisiaj do mnie mówi: biada tobie, uczony w piśmie, bo z zewnątrz wydajesz się ludziom sprawiedliwy, ale wewnątrz co jest w tobie? I zadaję sobie dzisiaj pytanie, czy jest jakaś szansa dla mnie, żeby, żeby to biada się we mnie nie zrealizowało, żeby na mnie nie spadło? I dzisiaj słyszę, jak Chrystus mi mówi: oczywiście, że jest szansa dla ciebie, uczonego w piśmie.
Bo to, że jesteś uczony w piśmie, cię nie przekreśla. Tylko jest faktem, że dlatego, że jesteś uczony w piśmie, to masz tą łatwość do tego, żeby ludziom pokazywać inną twarz, a w sercu mieć coś innego. I dlatego to, co może ci pomóc, to to, żebyś nie zgrywał się na sprawiedliwego przed ludźmi. Żebyś nie próbował grać kogoś innego, kim jesteś. No właśnie, a kim jestem? <laughs> Kim jestem? No właśnie, a kim jestem? Nie wiem, czy znacie tą tradycję w Austrii. Ponoć, no ja nie wiem, nigdy tego jakby nie, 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 nie badałem dokładnie, ale myślę, że jest to prawdą. Że umiera cesarz, go niosą w trumnie, wchodzą przed drzwi kościoła i walą. I to jest pewien, to jest pewien cały, jak to się mówi, proces, taki, nie, tradycja, pewna tradycja, nie? Rytuał, o, to jest pewien rytuał. A tam są ludzie z tyłu, którzy pytają, kto tam? Wtedy ci, co niosą, mówią, cesarz największy z władców tutaj krajów tych. Nie ma wejścia. Kto tam? Król Ferdynand, który zdobył tyle ziemi, tyle bitew, z... nie ma otwarcia. Kto tam? Ferdynand, który starał się i, i walczył i dzielny był. Nie ma wejścia. Kto tam? Ferdynand, grzesznik, który błaga o miłosierdzie. I wtedy drzwi się dopiero otwierały od kościoła i można było z nim wejść. Pewna tradycja, która mi się bardzo podoba, która mi się teraz przypomniała, bo Chrystus mówi, no właśnie, Nikos, kim jesteś, nie? Jesteś grzesznikiem po prostu, nie? Nie próbuj zgrywać się na jakiegoś <clears throat> jakiegoś nieskalanego, tylko jesteś grzesznikiem, nie? I nie mam najmniejszych wątpliwości. Cieszę się, że Chrystus mi to dzisiaj przypomina, bo kiedy patrzę na swoje życie, na swoje walki, na swoje przegrane, na swoje upadki, to widzę, że nie mam najmniejszych wątpliwości, że jestem grzesznikiem. Dlatego to porównanie pełne są wewnątrz. Jesteś pełen kości trupich i wszelkiego plugastwa, to znaczy te wszystkie moje upadki, złe wybory w życiu.
To kiedy się wściekam, kiedy źle myślę, kiedy brzydko myślę. To są wszystko te plugastwa. Dobrze, więc widzę, że dzisiaj Chrystus, że Chrystus dzisiaj wzywa mnie do nawrócenia i mówi po prostu nie ukrywaj, nie? Nie ukrywaj. Nie unikaj spowiedzi, bo to nie o to chodzi. Dobrze, z tym chciałem się podzielić ja, kochani siostry i bracia. Święty Paweł, kontynuujemy te listy do, do Tesaloniczan. I święty Paweł mówi bardzo ważną taką rzecz dzisiaj w tym pierwszym czytaniu, które nam czytał nasz lektor. Mówi tak. Mówi tak. Gdy przyjęliście Słowo Boże od nas, przyjęliście je nie jako słowo ludzkie, ale jak jest naprawdę. Jako słowo Boga, który działa w was wierzących. I to jest bardzo istotne, bo prędzej czy później każdy z nas e, musi mieć taki moment w życiu, gdzie będzie się weryfikowało, czy to, co do tej pory słuchałeś jako małe dziecko, co uczyli cię rodzice, katechetka, ksiądz, to, co czytałeś w Piśmie Świętym, czy to przyjmowałeś jako słowo Boga, czy też przyjmowałeś to jako słowo tylko ludzkie? Kiedy jest ta weryfikacja? Ta weryfikacja jest wtedy, dokonuje się, kiedy przychodzą trudne sytuacje. Kiedy przychodzi cierpienie w twoim życiu, kiedy zaczną dotykać cię też grzechy Kościoła. Ja kiedyś sobie myślałem, pamiętam jak przyjmowałem święcenia, to chciałem tak mocno zaznaczyć, kiedy biskup, ja, jest ten moment, kiedy ksiądz, ten diakon jeszcze wkłada swoje ręce w dłonie biskupa, biskup tak trzyma, nie? On wkłada swoje ręce, ja też włożyłem, biskup zatrzaskuje i pyta, czy ślubujesz mnie i moim następcom cześć i posłuszeństwo. Ja wtedy tak na całą katedrę głośno powiedziałem, bo chciałem, żeby to było takie wyraźne.
A teraz w tych trzydziestu latach kapłaństwa, które mijają w tym roku, mi widzę, że to jest najtrudniejsze. Jest to wiele trudniejsze od czystości tej seksualnej, od różnych innych grzechów. Najtrudniejsze jest zachować to posłuszeństwo wtedy, kiedy się widzi błędy w Kościele. Kiedy się widzi błędy swoich przełożonych. I wtedy zachować, że ale ja przyjąłem to jako słowo od Boga. Wtedy jest bardzo trudno. To jest oczywiste. I dzisiaj święty Paweł przychodzi do ciebie i do mnie i mówi tobie odwagi. Ja wiem, że jest trudno wierzyć w to, że od Boga pochodziły pewne słowa, pewne nauczania, skoro później widzisz, że ten ktoś, kto cię nauczał, żyje całkowicie inaczej. Dziś jest coraz częściej, że rodzice posyłają do kościoła dzieci, sami nie chodzą. Nie? I wtedy może też w twoim życiu tak było. Ale to, co jest bardzo ważne, to to, że święty Paweł mówi, jest pewna walka, która musi się w tobie odbyć. Pewna walka, która także odbyła się w nim, w świętym Pawle. Kiedy się odbyła ta walka? Wtedy, kiedy ścigał chrześcijan, bo wiecie, że on był tym, który ścigał chrześcijan, nie? Bo uważał, że chrześcijanie to są bluźniercy, bo mówią, że Bóg stał się człowiekiem, nie? A dla Żyda powiedzieć, że Bóg stał się człowiekiem, to jest bluźnierstwo, to jest po prostu nie, nie, do, nie, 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 nie do zaakceptowania. Bo Bóg jest zawsze ten nieogarniony, Bóg jest zawsze ten w niebie, jest zawsze yy, różnymi imionami nazywany, niedostępny, święty, po trzykroć i tak dalej, i tak dalej. Teraz mówić, że Bóg stał się człowiekiem, jeszcze, jeszcze na dodatek mówić, że On na tym krzyżu, prawda, umarł jako, jako winowajca i, i nie zszedł z krzyża, i że to był Bóg, nie no. I on był, Paweł miał przekonanie, że ma prawo ścigać i wydawać wyroki śmierci. I pod Damaszkiem zetknął się z Chrystusem. I zobaczył Chrystusa. Zobaczył, że to jest ten człowiek z krzyża. Niektórzy mówią, że Paweł był pod krzyżem, jako faryzeusz młody. I pluł na Jezusa. I nagle zobaczył tego samego Jezusa i zobaczył, że to jest Bóg. I on miał tą walkę wewnętrzną. Czy to, co zobaczył i co mu Chrystus powiedział pod Damaszkiem, uznać za Słowo Boże? Ale to oznaczało, że on musiał uznać, że się mylił. Musiał uznać swój grzech. Musiał uznać, że jest winny śmierci. Zasługuje na śmierć.
I to była ta cała walka. Jeśli on teraz uzna, że to, co się stało pod Damaszkiem, jest prawdą, że to, co mu powiedział Chrystus, jest prawdą, że ten Chrystus, którego on gardził nim, mówił, że to jest bluźnierca, heretyk, że on jest Bogiem, to oznaczało, że on jest winny, Paweł jest winny. W tym jest często problem, żeby zobaczyć i uznać, że to jest Słowo Boga. I Paweł przez trzy dni nic nie jadł i nic nie pił, bo miał tą walkę wewnętrzną. Czy uznać to Słowo od Chrystusa jako Słowo Boga? I w końcu się złamał. I powiedział, okej, dobra. To jest prawda. A to oznacza, że ja jestem zły. Ja źle postępowałem. I wtedy przyszło miłosierdzie Boga. I wtedy Chrystus mu dał poznać, widzisz, moja miłość objawia się w tym, że ja kocham człowieka wtedy, kiedy człowiek dopuszcza się zła. Tak jak kochałem ciebie, kiedy ty ścigałeś chrześcijan i wydawałeś wyroki śmierci. Na tym polega miłość. I to jest, można powiedzieć, jedyne prawdziwe słowo Boga. Wszystkie nauki, dogmaty, przykazania, przykazania kościelne, wszystko zmierza do jednego. Do tego, żebyś mógł poznać, a dzięki Tobie, żeby mogli poznać Twoi bliscy, że Bóg, mimo tego, że są różne religie, mimo tego, że różnie Boga się określa, ale to, co przyniósł Chrystus i to, co jest w Kościele katolickim nienaruszone przez żadne grzechy żadnych księży, to jądro, które jest zdrowe i nigdy nie będzie chore, to jest to, że Bóg kocha człowieka. Takiego, jakim ten człowiek jest. Że Bóg kocha człowieka, kiedy ten człowiek dopuszcza się zła. Że Bóg kocha człowieka i zawsze na niego czeka. I nigdy go nie potępia. Tak jak nie potępił Szawła z Tarsu, który zabijał chrześcijan. I co więcej, nie tylko, że nie potępił, ale uczynił go narzędziem ewangelizacji. Dzisiaj mamy tą mszę o ewangelizację ludów.
I dzisiaj Chrystus przychodzi, żeby mieć takie samo spotkanie z tobą. I mówi tobie, w jakiejkolwiek jesteś sytuacji. Ja nie wiem, jaka jest wasza sytuacja, bo nie znam waszych historii. Może ktoś z was już długo nie chodzi do spowiedzi, do komunii, bo tak sobie trochę się poplątała jego historia, że teraz żyje bez ślubu kościelnego. Jasne, że dzisiaj w Niemczech wszyscy chodzą do komunii, nikt nie chodzi do spowiedzi świętej, ale na szczęście jeszcze w tych, w tych powiedzmy grupach polskich i, i troszeczkę w tej grupie hiszpańskiej, której ja posługuję, na szczęście jeszcze trochę ten duch jest, nie? Że no, żeby iść do komunii, no, trzeba najpierw jednak się pojednać. A jeśli nie ma możliwości się pojednać, nie chodzę do komunii, no trudno. I może jest taka twoja sytuacja, że nie chodzisz do Komunii Świętej. Ale to nie przekreśla ciebie wobec Chrystusa. Jezus Chrystus jest tym, który właśnie w Szawle z Tarsu objawia, że ty jesteś kochany przez Niego. Mimo tego, że nie chodzisz do Komunii Świętej i może to właśnie, że masz tę odwagę i tę, że nie jesteś obłudnikiem, tak jak <laughs> o mnie dzisiaj mówił Chrystus, biada tobie uczony w piśmie, obłudniku. A ty tym obłudnikiem nie jesteś. I dzięki temu Chrystus może mieć z tobą tą relację. I Chrystus mówi tobie to, co powiedział Szawłowi z Tarsu. Kimkolwiek jesteś, jakiekolwiek masz słabości. Może jest ktoś, komu nie możesz przebaczyć. Masz ciągle w sercu tą ranę, tą nienawiść, to nieprzebaczenie. Chrystus mówi odwagi. Ja chcę cię uczynić narzędziem ewangelizacji. No ale co proszę księdza, to co ksiądz myśli, że co mam pójść teraz do Afryki ewangelizować? Nie, masz żyć tak, jak żyjesz. Ale chcę, żebyś wiedział, wiedziała, że chcę, żebyś był narzędziem ewangelizacji. W jaki sposób się ewangelizuje? Mając to doświadczenie, które miał Szaweł z Tarsu, święty Paweł, doświadczenie, że ja zobaczyłem prawdę o sobie, że jestem zabójcą niewinnych ludzi i On mnie nie ukarał. Chrystus mnie nie potępił. Chrystus mi nie wymierzył należnej mi kary. On mi pokazał, że On tę karę wziął na siebie. Że On, kiedy wisiał na krzyżu, kiedy ja plułem na Niego, jako młody faryzeusz, śmiałem się z Niego, że On tam na krzyżu brał na siebie wszystkie kary, które na mnie powinny spaść. I dzisiaj zapraszam mnie do tego, żebym był świadkiem Jego miłości. To jest ewangelizować. Być świadkiem, że Chrystus kocha Ciebie.
I ludzie, którzy będą się z tobą spotykać, jeśli ty dzisiaj to zaakceptujesz, jeśli przyjmiesz do serca tego Chrystusa, który chce ciebie kochać w tej sytuacji, w której jesteś, to ludzie, nie będziesz musiał, musiał, musiała mówić ludziom coś o Chrystusie. Oni będą to czuli, bo my jesteśmy istotami duchowymi. I duch tego człowieka, który będzie się z tobą wchodził w relacje, w pracy, nie wiem, gdzieś na przystanku autobusowym, twój sąsiad, sąsiadka, jego duch będzie czuł od twojego ducha. Co? Chrystus jest tym, który mnie kocha. Mimo tego, że ja już do kościoła nie chodzę, mimo tego, że wypisałem się z księgi chrztów, bo nie chcę płacić Kirche Steuer, nie, nie wiem co, ale Chrystus mnie kocha. To jest właśnie ewangelizacja. To jest ewangelizacja. Ewangelizacja nie polega na tym, żeby teraz zapełnić kościoły. Ewangelizacja polega na tym, żeby teraz, żebyś ty uwierzył, miał, żebyś zgodził się na to doświadczenie, które miał święty Paweł. I żebyś z tym doświadczeniem poszedł dalej. Wrócił do swojego domu. I żeby ludzie, którzy będą się z tobą spotkać, ocierać się o ciebie, spotykać, żeby oni czuli, ich duch czuł z twojej strony, że Chrystus go kocha. On się z tobą spotka raz. Taki sąsiad. I tydzień później usłyszysz, że zginął w wypadku samochodowym. Ale jego śmierć już będzie inna po spotkaniu z tobą. Bo kiedy on zginie w tym wypadku, to co dzieje się w człowieku, kiedy człowiek ginie? Staje mu przed życiem całe, przed oczyma całe życie. I wtedy zobaczy, że to, że odrzucił Chrystusa, to, że wypisał się z Księgi Chrztów i tak dalej, to był błąd, fatalny błąd. Już będzie miał się oskarżać, już będzie miał się potępiać, ale nagle usłyszy, ale zaraz, ta moja sąsiadka, ten mój sąsiad, zaraz, ja od niego usłyszałem pewien coś niesamowitego, co? Że Chrystus mnie kocha. Że Chrystus mnie kocha takim, jakim jestem. Że Chrystus się mną nie gorszy. Czy to prawda, Jezu, że Ty mnie kochasz? I objawi mu się Chrystus i powie, oczywiście, chodź ze mną do nieba. I dzięki Tobie On będzie zbawiony. Dzięki Tobie, że Ty się zgodziłeś na tą miłość tutaj, w tę środę odwagi. Tego Ci życzę i sobie oczywiście też, żebyś się zgodził na tę miłość i żebyś nie stawiał jej oporu. Dobrze, powstań.
Cały tak wspaniały, ponad wszystko cenny dla mnie jest. Jestem tu, by wielbić, by oddawać chwałę. Jestem tu, by wyznać, to mój Bóg. Dobry i łaskawy, cały tak wspaniały, ponad wszystko cenny dla mnie jest.